Pojawiam się z tym urządzeniem nie przypadkiem, bo uwielbiam to urządzenie. Lumi Spa jest numer jeden na świecie spośród wszystkich urządzeń do oczyszczania twarzy, już szósty rok z rzędu. Nie ma nic lepszego. Nie zakłóca naszego mikrobiomu naszej skóry. Jest to silikonowa medyczna końcówka z nanonami srebra. E, słuchajcie, no fantastyczne oczyszczenie, pobudzony kolagen, dotleniona skóra. E, lepszego sprzętu nie znajdziecie. Do tego dedykowany żel do cery normalnej, tłustej, wrażliwej, trądzikowej i suchej. Więc wszystko dla potrzeb, dla potrzeb naszej skóry. I dwie minuty fantastycznych korzyści dla naszej buzi. Także ja zapraszam do zamówień tego fantastycznego urządzenia. Kto nie wie, nie próbował, to niech się nie wypowiada, bo pierwsze użycie zakochujesz się w tym na amen. Zapraszam, kochani.